Zakończył się szczyt Unii Europejskiej. Polskę reprezentował pan premier Donald Tusk. Główny temat to była Unia Bankowa. Zapadły decyzje, że do końca tego roku mają powstać ramy prawne wspólnego nadzoru bankowego, natomiast w trakcie dwa tysiące trzynastego roku ma się wyłonić ten nadzór bankowy, co potem otworzy drogę do tego, żeby fundusz ratunkowy dla banków mógł te banki w potrzebie w strefie euro ratować. To, czego pilnowała polska delegacja, to było to, ażeby ten wspólny nadzór bankowy był otwarty dla krajów spoza strefy euro, żeby mogły w nim uczestniczyć na równych prawach i takie zapisy udało się w tych konkluzjach Rady zawrzeć. Oczywiście diabeł ukryty jest w szczegółach, więc trzeba pilnować, jak to będzie wyglądało w praktyce, ale na dzisiaj konkluzje szczytu, jeśli chodzi o Unię Bankową, wspólny nadzór bankowy są dla nas satysfakcjonujące. Drugi temat, który był podejmowany, to kwestia budżetu, wydzielonego budżetu samej strefy euro. Nie zapadły żadne decyzje i pozostawiono przewodniczącemu Rompuyowi prace poszukiwawcze w tej materii. Obawy polskie dotyczą tego, czy ten budżet wewnętrzny małej strefy euro będzie miał, czy nie będzie miał wpływu negatywnego na ten wielki budżet, na którym tak Polsce zależy. Padają zapewnienia, że nie. Trzeci wreszcie temat to wzrost i zatrudnienie w Unii Europejskiej, nad którym debatowali przywódcy, premierzy, szefowie państw i rządów. Chodzi o to, jak rozruszać europejską gospodarkę i sprawić, żeby ten zaklęty krąg recesji, stagnacji się zakończył. Tutaj jest bardzo wiele obiecujących zapowiedzi, natomiast kryzys nadal jest dla Unii Europejskiej bardzo niebezpiecznym zjawiskiem.